Siema widzowie, dzisiaj pierwszy odcinek z Minecraft Survival na komputerze i na Play, a więc no, nie przedłużamy, gdzie jest pan?
Hello. Siemano.
Gdzie ty żeś położył tego pada?
Tu masz.
Dobra widzowie, nie zaczynamy.
Zaczynamy. Od razu mówimy dawać łapki w górę, subskrybujcie.
Subskrybujcie, a my już zaczynamy na swoich stronach, lecę zabrać pierwsze drewienko. Jak widzicie, niezbyt ciekawy biom.
Dobra, ale... Jak zwykle. O, ja zabrałem twoje drewno, od razu ci mówię.
A więc no, trzeba przeżyć na taki.
Rację, nie będziemy już zmieniać.
Nie będziemy.
Od razu mówię, zasubskrybujcie kanał. Będziemy wam bardzo wdzięczni, będziemy.
Za kilka odcinków powinien się pojawić odcinek z Minecraft Hardcore.
Ale to nie jest Minecraft Hardcore, jak na pewno zrobimy też serię z Minecraft Hardcore.
Ale będzie odcinek z Minecraft Hardcore. Nie będzie widać, że hardcore, ale my to nazywamy hardcore, bo będzie trudny.
Zginiemy, kończymy z serią.
No, a więc musimy przeżyć 100 dni Minecraft Hardcore.
Antixek, chodź.
Czekaj. Dobra, drewniany kilofus.
Ja nie zrobiłem swojej itemu. Od razu mówię. Cieszcie się, że Antixek znalazł czas.
No, bo mam. Czemu? Nie, no ja też zrobiłem crafting. Trudno.
Trudno się mówi. To ty postaw, a ja będę bałem.
Dobra, widzowie. Ogólnie Piesek. A ja myślałem, że to ciastek tak szczeka.
A i od razu mówię, mam małego pieska, bardzo malutkiego, nazywa się Ciastuś.
No w sensie nie aż taki malutki.
Pokażę wam kiedyś na odcinku go.
No. A w ogóle musicie zobaczyć mojego pieska.
No, jak się...
Sira.
No właśnie.
Siri. O, i moje dwa kotki małe. W sensie jeden mały, drugi.
Nie postawiłeś sobie craftingu, więc tutaj postawię ci.
Jeden mały, drugi stary. Stary, ale jary. I żyje z polowań na ptaki.
Mógłbyś mi dać dwa kobla?
Dwa?
No. Od razu zrobię sobie kilo. Dzisiejszy odcinek będzie taki pięcio...
Dwa czy trzy?
Dwa!
Ale trzy jest potrzebne na chwilę.
Ale ja mam jeden kobel.
Poczekaj. Proszę bardzo.
Dobrze mam. Pracuję. I od razu jej mówię. Z tego odcinki będą, od razu na pewno będzie gdzieś może o 16 będzie odcinek potem.
Nie, dzisiaj będzie jeszcze, no, będzie jeszcze dużo odcinków.
Może i się to...
Od razu wam to mówię. Dzisiaj będzie mega dużo odcinków, jako że dzisiaj startujemy z kanałem. W sensie nie startujemy z nim, ale startujemy z poważnym kanałem. Bo wcześniej pamiętacie, jakie głupie filmy nagrywałem?
Ale ten super z Wilsami, jeśli chcecie, to na pewno Antixek
Tak. Właśnie, miałem zrobić na 200 wyświetleń piosenkę o Super Zinca. Na tym filmie.
będzie ona.
Będzie, jak...
I ja też na niej wystąpię.
Tak. Super Zinc, nie no. Trailer dodamy, gdy będzie 200, w sensie 190 wyświetleń, a ogólnie piosenkę
Będą kraje drewna, przyda się.
mam 12 węgla.
To dobrze.
Kopię węgiel jak właśnie.
Okej, a ja mam dwa sadzonki drzewa. Nie drzewa.
Drewno.
Tylko tego zrobię.
Dobra, widzowie. Ogólnie dzisiaj film będzie trwał 10 minut.
Z tej racji, bo dłuższego już nie zrobimy.
Tak, ale za to wam to bardzo wynagrodzimy. Zrobimy dzisiaj 10 takich filmów. Czyli aż godzinę
To możesz zdobyć od razu jedzenie, jeśli chcesz.
i 40 minut. Na nagrywanie Siema.
O, siema.
Rzucam ci drewienko tutaj i patyki.
Przyda się. O, dzięki.
Rzucam tutaj,
No już?
a ja idę zdobyć nam jedzonko.
Dobra, przyda się jedzonko.
Jak coś, to mam węgiel, więc będę mógł przepalić.
Ale tu mam piec już w barze. Aha, kurczak, kurczak, kurczak.
Okej, kolejny.
Wygrałem. Byłem pierwszy. Będą z tego.
Ej, co tam robi uschnięte drzewo?
Nie wiem właśnie.
Lawa!
Dobrze.
Hej!
Dobrze. W następnym odcinku zeksplorujemy tego cave'a.
Nie, jeszcze tym.
Może i się uda w tym, ale nie obiecujemy nic.
Ale nie, to jest taki cave bardziej wodny.
No to coś
Słabo.
no. Będziemy wyruszać kiedyś w podróż, ale musimy zdobyć wioskę, znaleźć wioskę.
A ja wam tu zabijam rybki.
No dobrze, Antixek.
Ej, widzowie, czy wy też macie takie wrażenie, że jak gramy...
Nie mam węgla. Mogę patykami przepalić? Które mi dałeś?
Mhm. No. A gdzie mam węgiel?
No to chodź tu.
Ale czy wy też macie...
Jeszcze podobno można zrobić zupkę grzybową, jak czytałem link.
No można. Tylko nie pamiętam jak.
Ja wiem jak.
Teraz wkładam do pieca węgiel.
Podasz?
Wrzucam mięsko do świnki i...
O, a ja mam jeszcze z kurczaka jedzenie. No to przeżyjemy na pewno tę noc.
Tak, mam nadzieję.
Zadbamy o jedzenie.
I od razu mówię. Lajkujcie, zasubskrybujcie.
I subskrybujcie z dzwoneczkiem, żeby żaden film was nie ominął, bo oj!
Czkiem. My nie ominął.
O! Widzę takie fajne drzewo, pod którym słyszałem, że zawsze są ogromne cave'y.
Przydałaby się wełna.
No i to nie problem nie.
Krówki.
Krówki, będzie skóra z nich na enchant.
Ja.
A ja muszę sobie zjeść, bo mam jedno serce.
Czemu? Tobie jest dużej wysokości?
Dobra, widzówka.
Nie ruszałem.
Wy wiecie, że nie ma w Polsce lepszego kanału niż my. Nie wiem.
Ja mam dwie skóry.
Ale do końca roku proszę was, dobijcie 10 subów.
10 subów to już za niedługo będzie.
Tak, bo mamy już 7. Dzisiaj na pewno będziemy eksplorowali jednego cave'a takiego gigantycznego.
Postaramy się.
No, nie obiecujemy.
Antoś, jeśli bym mógł spytać, mógłbyś zobaczyć, ile już trwa film?
Dobra.
Żeby mieć pewność.
Bo możemy maksymalnie...
Od razu mówię, lajkujcie, subskrybujcie.
I subujcie z dzwonkiem i... Wiecie, że dzisiaj będzie bardzo, bardzo, bardzo dużo, ale a odcinek trwa 7 minut, jeszcze 3.
Ile trwa odcinek? Już mam dwa jedzonka sobie.
A więc, ale spokojnie.
Radzisz sobie?
No jestem tutaj. Rzucę ci jedzonko do świnki.
Nie, mam. Mam z kurczaka i jeszcze z krówki. Trzymaj sobie.
Dobra, myślę, że tu sobie zrobimy swoją bazę.
Nie musimy, możemy już wyruszać.
To ja
Zadbajmy o to tylko, żebyśmy mieli najwięcej zapasu jedzenia. Po drodze będziemy ruszać.
zbieram piec, zbieraj crafting.
Wziąłem pies. Idę.
I chodź za mną, bo widziałem takie drzewo, pod którym zawsze są gigantyczne cave'y.
A ile trwa odcinek?
Krówka.
Antoś?
7 minut mówiłem. Robi się noc.
To długo. W tym odcinku mieliśmy zeksplorować, no.
Wyeksplorujemy go.
Może jednak.
Albo w następnym zobaczymy.
Czekaj, krówka. A, to jest mała krówka.
Ale obiecujemy wam, że jeszcze dzisiaj go zeksplorujemy, bo dzisiaj będzie...
Bo dodamy więcej odcinków z tego.
Tak, bo dzisiaj się rozkręca seria Minecraft, a więc dodamy...
Minecraft Survival to będzie.
No. A więc dodamy dzisiaj 10 odcinków.
O kurde! Au! Spadłem z dużej wysokości.
Robi się noc.
No.
Nie zapominaj.
Widzisz to drzewo? Zawsze po...
O! To się przyda. Będziemy mogli zrobić zupkę grzybową.
A ja się wkopuję pod takie drzewo pod wodą.
O Jezu, nie widzę. Czekaj!
Ja jestem pod wodą. Chodź!
Widzę twój nick. Zginąłeś?
Nie jestem pod wodą.
Widzę cię, widzę cię.
Nie wchodź pod tą wodę. Chodź.
Już?
Tak, dobra, chodź. Chodź pod tą wodę.
Nie mogę. Szkielet wali. O kurde. Uważaj, nie wychodź. Szkielet wali.
Dasz patyki?
Zaraz tylko muszę... Patyki? Mam. Jesteś pode mną. Nie utopisz się?
Siema.
Uciekaj! Wygramy z kimś?
Usz. Usz, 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 usz. Chodź tutaj do mnie.
Nie bij mnie!
Sorry. Dwa serca, dwa serca, dwa... Pół serca!
Dobra, to chyba koniec odcinka.
Nie, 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 ja tam do ciebie idę.
Nie, zginę zaraz.
A ile masz? Szybko pod wodę! Leć pod wodę!
Nie.
Nie widzę swojego niku.
No bo się podkopałem.
Gdybyś się podkopał, to bym widział. Tylko dziecko. O, widzę.
No Jezu. Możesz zebrać drewno za nim? Dobra, nie mam węgla.
Ale nie masz?
Nie mam!
Jak ty nie masz?
Ty zaraz nie wrzucimy tego odcinka.
Właśnie, ile on ma?
Witam.
Pa, pa!